Wyobraźmy sobie taki globalny wyścig zbrojeń. Wszyscy budują coraz większe, coraz potężniejsze maszyny.
Kierując się taką prostą logiką, kto ma największą, ten wygrywa.
Dokładnie. Aż tu nagle, pewnego dnia ktoś pokazuje, że znacznie mniejsza, ale o wiele, wiele lepiej wytrenowana maszyna jest w stanie pokonać te wszystkie giganty. I pojawia się pytanie. Co jeśli cała dotychczasowa strategia tego wyścigu była, no, fundamentalnie błędna? Dzisiaj bierzemy na warsztat jeden z najważniejszych, jak sądzę, artykułów naukowych w dziedzinie AI ostatnich lat. Prosto z laboratorium DeepMind. I przedstawia model, który, no, nie ma co ukrywać, wstrząsnął posadami całej branży. Chinchilla.
Naszą misją jest zrozumienie, dlaczego te dotychczasowe, ogromne modele językowe były, jak to ujęli autorzy, znacząco niedotrenowane.
I jak ta jedna praca badawcza, w zasadzie, zmieniła reguły gry. A naszym jedynym źródłem jest właśnie ten artykuł. Dobrze, to cofnijmy się na chwilę. Zanim pojawiła się Chinchilla, w świecie AI panowała jedna prosta zasada.
Większe znaczy lepsze.
Tak. Byliśmy świadkami prawdziwej eksplozji. Mieliśmy GPT-3 ze 175 miliardami parametrów, potem Gopher od DeepMind, który miał 280 miliardów.
A nawet Megatron Turing NLG z ponad 500 miliardami to była absolutnie dominująca filozofia.
I trzeba przyznać, że ta filozofia nie wzięła się znikąd, prawda?
Absolutnie nie. Miała solidne naukowe podstawy, zwłaszcza te badania opublikowane przez Kaplan et al. W 2020 roku. One pokazywały, że istnieje niemal matematyczna zależność.
To słynne power law,
Właśnie, prawo potęgowe, które łączyło rozmiar modelu, ilość danych i budżet obliczeniowy z jego wydajnością. W wielkim skrócie, jak podwajałaś liczbę parametrów, to uzyskiwałaś przewidywalny, mierzalny spadek loss.
czyli błędu modelu.
Tak, to dawało poczucie kontroli, wiesz, przewidywalności. Mieli przepis.
Prosty przepis. Wsyp więcej parametrów, a dostaniesz lepszy model.
Dokładnie. Ale w tym przepisie był kluczowy szczegół, który, jak się okazało, wszyscy zinterpretowali w ten sam sposób. Zalecenia z tamtej pracy sugerowały, że jak zwiększasz budżet, to rozmiar modelu powinien rosnąć znacznie szybciej niż ilość danych.
O ile szybciej?
Według ich szacunków na każde dziesięciokrotne zwiększenie budżetu model powinien być większy o 5,5 raza, a ilość danych zaledwie o 1,8 raza.
Czyli prawie cały wysiłek szedł w architekturę, w inżynierię, w budowanie coraz większych cyfrowych katedr.
Tak jest. I w efekcie większość tych gigantów, mimo różnych rozmiarów, była trenowana na bardzo podobnej ilości danych.
Jakiej?
Około 300 miliardach tokenów.
To stało się takim niepisanym standardem. Każdy chciał mieć największy model, bo to rozmiar był głównym wyznacznikiem postępu.
Czekaj, ale to brzmi tak logicznie. Jeśli wszyscy opierali się na tych samych badaniach, jak to możliwe, że cała branża, no przecież najtęższe umysły w AI, przez lata szła w jednym kierunku, który okazał się nieoptymalny?
Myślę, że to mieszanka kilku rzeczy.
Pycha, inercja.
Po pierwsze, koszt trenowania tych modeli pochłania niewyobrażalne zasoby. Mówimy o dziesiątkach milionów dolarów za jeden trening.
Jeden strzał.
Właśnie, to jest jednorazowa, niezwykle droga operacja. Więc jak masz jeden strzał, to trzymasz się przepisu, który wydaje się działać. Nikt nie chciał ryzykować fortuny.
A po drugie?
A po drugie, była pewna inercja myślowa. Skoro większe modele dawały lepsze wyniki, naturalnym odruchem było budowanie jeszcze większych. To było widowiskowe, wiesz, łatwe do zakomunikowania.
Aż w końcu ktoś w DeepMind powiedział stop i zadał to fundamentalne pytanie.
Dokładnie. I to jest sedno tej pracy. Pytanie było proste, ale jego konsekwencje rewolucyjne.
Jak brzmiało?
Mając z góry określony budżet, czyli stałą ilość mocy obliczeniowej, tych flops, jak najlepiej zrównoważyć rozmiar modelu i ilość danych, żeby dostać najlepszy możliwy wynik.
Czyli zamiast pytać, jak duży model możemy zbudować, zapytali, jaki jest optymalny model, który możemy zbudować.
Właśnie.
I jaka była ich hipoteza, która wywróciła stolik?
Hipoteza była taka, że dotychczasowe modele były rażąco undertrained. Po prostu niedotrenowane.
Niedotrenowane, mimo tych setek miliardów parametrów.
Tak, twierdzili, że optymalną strategią nie jest maksymalizowanie rozmiaru, ale równe, proporcjonalne skalowanie obu tych czynników.
Czyli jak?
Na każde podwojenie liczby parametrów modelu powinno przypadać podwojenie liczby tokenów treningowych. Proporcja 1 do 1.
Ale czy to nie jest zbytnie uproszczenie? Świat rzadko jest taki idealny. Czy naprawdę prosta zasada podwój parametry, podwój dane działa w każdej skali?
To jest świetne pytanie i właśnie dlatego ich metodologia jest tak imponująca. Oni nie wyszli z tą tezą znikąd. To wniosek z naprawdę szeroko zakrojonych eksperymentów.
Jak szeroko?
Wytrenowali ponad 400 modeli o bardzo różnych rozmiarach, od malutkich, 70 milionów parametrów, do ponad 16 miliardów i na różnej ilości danych.
Aha.
To im pozwoliło stworzyć taką swoistą mapę, która pokazywała, jak osiągnąć najniższy loss przy danym koszcie.
Czyli zamiast jednego wielkiego eksperymentu zrobili setki mniejszych.
Żeby zrozumieć samą fizykę tego procesu.
I co więcej, zastosowały trzy różne metody analityczne, żeby potwierdzić swoje ustalenia.
Trzy?
Tak. Pierwsza to było klasyczne badanie krzywych treningowych. Druga to analiza profili Izo-FLOP i to jest bardzo ciekawe.
Co to jest ten profil Izo-FLOP? To brzmi dość technicznie.
Wyobraź sobie, że masz określony budżet na budowę samochodu wyścigowego.
Okej.
Profil Izo-FLOP to jakbyś testowała setki kombinacji. Wielki silnik z małymi kołami, mały silnik z superlekką karoserią i tak dalej. Wszystkie te kombinacje kosztują dokładnie tyle samo, a ja szukam tej jednej idealnej, która da mi najlepszy czas na torze.
Dokładnie. I tu było tak samo. Przy stałym budżecie FLOPS szukali optymalnej kombinacji parametrów i tokenów, która daje najniższy loss. Rozumiem, czyli to jest poszukiwanie złotego środka, a nie pchanie jednej zmiennej do ekstremum.
Tak. I wreszcie trzecia metoda, najbardziej matematyczna, to dopasowanie parametrycznej funkcji straty do wszystkich wyników. Ale co najważniejsze, wszystkie trzy podejścia doprowadziły ich do tego samego wniosku.
Czyli?
Że dla optymalnej wydajności rozmiar modelu i ilość danych treningowych powinny rosnąć w równych proporcjach. To było solidne, potrójnie zweryfikowane odkrycie.
W porządku, tu robi się naprawdę ciekawie. Hipoteza jest mocna, poparta setkami eksperymentów, ale teoria to jedno.
Postanowili ją udowodnić w najbardziej dosadny sposób. Stworzyli model, który nazwali Chinchilla.
To był ten decydujący eksperyment, prawda? Takie sprawdzam.
Dokładnie. Wzięli dokładnie ten sam budżet obliczeniowy, jakiego użyto do wytrenowania ich poprzedniego flagowca, Gophera.
Gopher miał 280 miliardów parametrów.
Tak. A zamiast stworzyć kolejnego giganta, postąpili zgodnie ze swoją nową hipotezą.
Chwila, czyli jak? Zbudowali mniejszy model. Znacznie mniejszy. Zbudowali Chinchillę. Model o zaledwie 70 miliardach parametrów. 70. To czterokrotnie mniejszy od Gophera. To wbrew wszelkiej intuicji. Jak to w ogóle jest możliwe przy tym samym budżecie?
Otóż to. Czterokrotnie mniejszy, ale wytrenowali go na 1,4 biliona tokenów, a to ponad czterokrotnie więcej danych niż użyto dla Gophera.
Ten sam koszt, zupełnie inna alokacja zasobów.
Dokładnie tak.
Okej, czyli mamy scenę ustawioną. W jednym narożniku gigant Gopher, 280 miliardów parametrów, symbol starej szkoły Bigger is better. W drugim czterokrotnie mniejsza Chinchilla. Jak skończyła się ta walka?
Chinchilla, mówiąc wprost, zmiażdżyła Gophera.
Ale nie tylko jego. Zmiażdżyła też inne giganty tamtych czasów, jak GPT-3 czy Megatron Turing NLG.
To nie była wygrana w jednym specyficznym zadaniu.
Nie, to była deklasacja w szerokim spektrum testów. Od rozumienia języka, przez odpowiadanie na pytania po wiedzę ogólną.
Daj mu jakieś przykłady, bo to brzmi aż niewiarygodnie.
No dobrze, liczby mówią same za siebie. Na bardzo wymagającym teście MMLU, który sprawdza wiedzę z 57 dziedzin akademickich, Chinchilla osiągnęła 67,5% dokładności.
A Gopher?
Zaledwie 60%. To jest ponad 7 punktów procentowych różnicy. W świecie modeli językowych to jest przepaść.
Zatrzymajmy się tu na chwilę. W artykule autorzy dodają taką fascynującą uwagę, że ten wynik Chinchilli, on przewyższył prognozę ekspertów dotyczące tego, co będzie możliwe do osiągnięcia w tej dziedzinie dopiero w czerwcu 2023 roku.
A artykuł jest z marca 2022.
Właśnie. To jest jakby ktoś w 2022 roku zbudował coś, czego spodziewaliśmy się dopiero za półtora roku. To zaburza całą oś czasu postępu w AI.
To jest doskonałe podsumowanie. Oni nie tylko pokazali lepszą metodę, oni przyspieszyli postęp. I to widać wszędzie.
Gdzie jeszcze?
W zadaniach z czytania ze zrozumieniem, jak benchmark RACE, Chinchilla uzyskała 82,3% w porównaniu do 71,6% Gophera.
Wow.
Na ogromnym zbiorze testów BIG-bench średnia wydajność Chinchilli była wyższa o 10,7% w zadaniach z odpowiadania na pytania w trybie Closed Book, czyli bez dostępu do zewnętrznych źródeł.
Gdzie model musi polegać wyłącznie na swojej wiedzy.
Tak, ustanowiła nowy rekord. Wygrana była konsekwentna, znacząca i, wiesz, widoczna praktycznie na każdym polu.
To brzmi jak fundamentalna zmiana paradygmatu. Jakie są, no wiesz, praktyczne implikacje tego odkrycia? Co to wszystko oznacza dla kogoś, kto nie buduje modeli za setki milionów, ale chce z nich korzystać?
Konsekwencje są ogromne, na kilku poziomach. Po pierwsze, i to jest najbardziej oczywiste, efektywność. Co to znaczy? Mniejszy model, taki jak Chinchilla, jest znacznie tańszy i szybszy w użyciu do tak zwanej inferencji, czyli generowania odpowiedzi. To samo dotyczy procesu fine-tuning, czyli dostosowywania go do konkretnych zadań.
Czyli mała firma lub startup, który wcześniej mógł tylko pomarzyć o wykorzystaniu modelu klasy GPT-3, nagle dostaje do ręki narzędzie o porównywalnej, a nawet lepszej mocy.
Ale znacznie bardziej dostępny, dokładnie tak. To demokratyzuje dostęp do potężnej AI.
A druga, może ważniejsza konsekwencja?
Druga to zmiana priorytetów w całej branży. Wąskim gardłem w rozwoju AI przestaje być tylko moc obliczeniowa, dostęp do ogromnych, ale co kluczowe, wysokiej jakości zbiorów danych.
A staje się nim
Artykuł pokazuje prognozy i szacuje, że optymalny model o rozmiarze biliona parametrów wymagałby treningu na ponad 21 bilionów tokenów.
21 bilionów, to są astronomiczne liczby.
Tak.
Wyścig na parametry zamienił się w wyścig na dane.
To wszystko brzmi jak ostateczne, zamknięte rozwiązanie. Ale w nauce nigdy tak nie jest. Gdzie są dziury w tej teorii? Coś, co sami autorzy przyznali, że nie do końca im się zgadza.
I to jest właśnie cecha świetnych prac naukowych. Byli bardzo transparentni co do ograniczeń.
Na przykład.
Po pierwsze, ich prawa skalowania opierają się na założeniu o idealnie potęgowym charakterze tej zależności. Ale sami zauważyli pewną subtelną krzywiznę w danych przy największych modelach.
Co to może oznaczać?
To może oznaczać, że nawet ich, już obniżone, szacunki co do optymalnego rozmiaru są wciąż nieco zawyżone. Innymi słowy, w przyszłości optymalne modele mogą być jeszcze mniejsze.
A potrzebować jeszcze więcej danych. Czyli trend może być nawet bardziej ekstremalny niż pokazali.
Możliwe. Po drugie, i to jest ważne ograniczenie, cała ich analiza została przeprowadzona na modelach trenowanych przez mniej niż jedną epokę.
Czyli każdy fragment danych model widział tylko raz.
Dokładnie. A to pozostawia otwarte pytanie o to, jak te zależności wyglądałyby w reżimie wielokrotnego przetwarzania tych samych danych. Czy to jest efektywne? Czy prowadzi do przeuczenia? Tego ich praca nie rozstrzyga.
Cała społeczność AI była zafiksowana na wyścigu na rozmiar, na budowaniu coraz większych silników. Podczas gdy prawdziwa odpowiedź leżała w równowadze, w znalezieniu idealnej proporcji między rozmiarem silnika a, powiedzmy, jakością paliwa.
I czasem spędzonym na torze. Okazało się, że mniejszy, ale znacznie lepiej wyedukowany model może z łatwością przewyższyć większego, ale niedouczonego giganta. To doskonała metafora. Nie chodzi o to, by mieć największy mózg, ale by mieć najlepiej wytrenowany mózg. Chinchilla to dowód, że w AI liczy się nie tylko architektura, ale przede wszystkim doświadczenie, czyli dane.
Na koniec zostawmy taką prowokującą myśl, która wyłania się wprost z tej pracy. Artykuł dowodzi, że dane są nową granicą, nowym złotem, nowym polem wyścigu. Ale to rodzi fundamentalne, być może znacznie trudniejsze pytanie.
I wiesz, to jest coś, co spędza sen z powiek badaczom. Z jednej strony jesteśmy o krok od niesamowitych przełomów, z drugiej patrzymy na internet, który jest głównym źródłem tych danych i widzimy, cóż, jakość bywa różna. To jest prawdziwe wyzwanie.
Dokładnie. Skoro do trenowania przyszłych, jeszcze potężniejszych modeli będziemy potrzebować bilionów tokenów wysokiej jakości danych, to skąd je weźmiemy?
Jak będziemy je pozyskiwać i filtrować w sposób odpowiedzialny?
I jak unikniemy pułapek uprzedzeń, dezinformacji i toksyczności, które już teraz są ogromnym problemem?
Artykuł o Chinchilli rozwiązał jeden, niezwykle ważny problem, problem optymalizacji obliczeniowej. Ale w zamian, jak na dłoni, pokazał nam kolejny, znacznie głębszy problem, logistyczny i ostatecznie etyczny, z którym cała dziedzina będzie musiała się zmierzyć.
Znalezienie tych danych i upewnienie się, że są one dobre, to może być najtrudniejsze zadanie dla AI w tej dekadzie.